Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Cavikowe Sny. W dzisiejszym filmie pokażę Wam wszystkie akcesoria Pysiosława, także jeżeli jesteście zainteresowani tym oto wspaniałym tematem, no to zapraszam Was do oglądania. Przyszłam sobie do domu wcześniej, jest godzina po 13. Skończyłam dzisiaj wcześniej lekcję, mówię sobie, kurczę, no nagram sobie film, będzie super, światło dzienne, wspaniale, ale jest taka mgła, jest tak ponuro, że muszę się i tak doświecać tym światłem sztucznym, z mojej wspaniałej lampeczki. Bardziej żyrandola, dobra, nieważne, kogo to obchodzi. Nie narzekam już, zapraszam Was do oglądania. Wszystkie akcesoria Pysia znajdują się w takich dwóch białych, identycznych pudełkach. Także wszystko będę Wam po kolei pokazywać. Postaram się zrobić jakoś mało chaotycznie, chociaż pewnie i tak nie wyjdzie, ale zobaczymy. Uznałam, że na pierwszy ogień pójdą paśniki. Pysio będzie nam na razie towarzyszył, jak mu się znudzi, to go stąd zabiorę. Pierwszy paśnik, który był dołączony do mojej klatencji. Właśnie, klatki w tym odcinku nie pokażę, bo klatkę bym bardziej zaliczyła do klatek, a nie do akcesoriów. Nie używam go. Kolejny jest paśnik kula. W tym takim właśnie średnim chyba rozmiarze, czy większym, nie wiem. Aczkolwiek paśnik jest bardzo fajny. Często używam go do trawy, ale nie do siana, bo myślę, że robi zbyt duży bałagan w klatce, chyba że ja to źle jakoś upykam. Upycham. No i paśniczek, którego aktualnie używamy, jest, jak widzicie, ze wspaniałym napisem Pysio. No po prostu, wiecie, piękny, personalizowany paśnik. Trochę brudny, bo przed chwilą wyjęłam mu go z klatki specjalnie, żeby Wam pokazać, docencie moje poświęcenie. Także tak wyglądają nasze paśniki. Dalej mamy dwie miseczki. Miseczki są z Trixie. Bardzo fajne, takie ciężkie, ceramiczne. Polecam. Dalej jest Królestwo Poideł, które ułożyłam chronologicznie. A się popisałam, co? Pierwsze dwa, bo w sumie są prawie takie same. Te poidło było naszym pierwszym poidłem, jednak szybko się rozwaliło. To jest takie, wiecie, te klasyczne. I te też jest klasyczne, tyle że tego ani razu nie użyłam, bo po prostu dołączone było do klatki. I te ma 300 ml. To było poidło, które bardzo długo nam służyło. To jest poidło z Trixie i powiem Wam, że bardzo dobrze mi się sprawdzało. Bardzo wygodne są właśnie te poidła z tym uchwytem. No jak widzicie, trochę się już te cyferki zmazały. Pysiosław się myje, ale słodziak. <laughs> Kilka dni temu przyszło mi poidło szklane. Właśnie wyjęłam mu z klatki, dlatego jest tutaj woda. Poidło szklane z Trixie 250 ml z tą słynną kukurydzą. Ale powiem Wam, że jak na razie się sprawdza fajnie. Pysio chętnie z niego pije. Tutaj jest przyczepiane na taką jakby sprężynkę. I jak już troszeczkę dłużej je potestujemy, to na pewno też Wam wspomnę, jak się sprawdza.
Dałam Pysiosławowi korzeń mnicha, niech się nacieszy. Dalej kategoria sprzątanie, moi drodzy. Mam tutaj taką łopatkę do peletu, zmiotkę w bardzo męskim kolorze, no specjalnie dla Pysiosława. No i worek na śmieci. Mam jeszcze taki jakby mini organizer, chociaż to nie jest organizer, ale nieważne, w którym znajduje się również bardzo męska szczotka. <laughs> Wiecie, no Pysia nie trzeba czesać, ale czasami go tam, wiecie, pomasuję tą szczotką. I największa jego zmora, czyli obcążki do pazurów oraz zapasowe klipsy do starej klatki transportowej. Ja. Dalej może zabawki! Zabawek to ja za wiele nie mam. Jest kula smakula, którą Pysiasty uwielbia. Tutaj można sobie regulować poziom trudności. No mój to już jest geniusem w tym po prostu. Bardzo fajna zabawka, Pysio ją uwielbia i nawet sobie toczy tą kulę, jak już skończą się przysmaki, także naprawdę super. Dalej jest taki jakby pieniek drewniany, w którym były zioła, jednak Pysiak je już zjadł. I czasami po prostu wkładam mu tutaj siano czy coś w tym stylu. Tutaj mam taki tunel z Pepco jeszcze z tej starej oferty dla zwierząt. Tak wygląda. Niebieski. Pysio bardzo go lubi. Naprawdę zawsze mu daję na wybieg. I teraz myślę, przejdę do takiej kategorii, jakim są domki i tym podobne. Pierwszy domek to jest plastikowy domek. Kupiłam mu go, jak był naprawdę malutki. Jak był malutki, to w nim siedział, a później mu się znudziło i nawet jak na wybiegu ma ten domek, to tak średnio do niego wchodzi. Już troszeczkę większy eksponat. To jest kartonorka, tak zwana. Po prostu zawsze jak mi przychodzi przesyłka, to wykorzystuję ją do zrobienia właśnie takiego domku. Tam do środka zawsze daję matę, jakiś kocyk, coś w tym stylu. I Pysiasty sobie tutaj siedzi, może sobie też obgryzać te drzwiczki, ten otwór. I w sumie nie wiedziałabym, do jakiej kategorii to zaliczyć, a więc zaliczę to tutaj tak przy okazji, to jest po prostu piętro do klatki, deska, kawałek mojej podłogi.
Jest ten kawałek podłogi.
Tutaj mam jeszcze opakowanie podkładów, a w sumie już nie całe opakowanie, tylko kilka z nich zostało. Podkłady higieniczne z Pepco dla zwierząt. I teraz przechodzimy do tekstyliów moich. Jeżeli chodzi o kocyki, to mam tutaj takie dwa polarki. Polarki najczęściej używam jako... To jest taki duży kocyk, którego używam... No, cześć. To jest taki duży kocyk, którego używam na wybieg jako podłoże właśnie, na podkłady, a ten mały jest w ogóle już w strasznym stanie, ale <laughs> używam go najczęściej albo na pięterko do klatki, albo jakoś takie, wiecie, po prostu coś do domku gdzieś. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o polary.
Tutaj mam kolejny chyba Pysia ulubiony, jak zresztą widać, kocyk Minki. Nowy nabytek, powiem Wam, że jest świetny, bo jest mega mięciutki. Ja kocham polary Minki, naprawdę. Dla zwierzaków to jest coś superowego, bo łatwo się to pierze. Jeżeli chcecie, to nie jest tak jak w polarach, że one się wyciągają. Może straci sobie takie troszeczkę mięciutkie właściwości, ale naprawdę są świetne. Sierść schodzi z tego, nie macie takiego problemu w praniu, także jest super. Po drugiej stronie jest właśnie naszyty taki materiał. Dzięki temu to jest właśnie takie mięciutkie, jeszcze się ugina pod łapkami, no i Pysio naprawdę to uwielbia. Jeżeli chodzi o poduchy, to mamy jeszcze taką świnkę. To jest świnka właśnie, którą Pysio dostał na święta. Ona jest uszyta własnoręcznie i podkładam ją... Coś rozwaliłam. I podkładam ją zawsze pod drzwiczki do klatki, co pomaga Pysiosławowi wychodzić właśnie z niej. Kolejna kategoria, czyli pluszowe jakieś mebelki, coś w tym stylu. Mamy tutaj legowisko, jego ulubione. Ojej, coś swędzi. I budkę właśnie, do której próbuje się już wkotłunić. Ale jednak zrezygnował. Jaki ty jesteś słodki. To jest dosyć stare legowisko, kupiłam je chyba w styczniu tego roku. Ale Pysio je naprawdę uwielbia. Jak widzicie, ma tutaj wyjmowaną poduszkę, jest trochę brudne, ale to też jest materiał Minki. I tyle razy, ile ja prałam, mogę spokojnie powiedzieć, że kilkanaście, kilkadziesiąt razy właśnie prałam i może ten materiał stracił już swoje właściwości, ale ta poduszka się w ogóle nie spłaszczyła. Pysio nadal uwielbia, także mogę Wam polecić. I ta budka, do której Pysio tak pcha swój tyłek, to jest stosunkowo nowa budka, Minki również, z Depiki ją zamówiłam. Tutaj ma tę też wyjmowaną poduszkę, także fajnie, można to wszystko łatwo prać i jest bardzo właśnie mięciutka. Teraz sobie mogę porównać, jaki ten materiał właśnie jest mięciutki, a jak ten się już sprał, ale Pysio nadal uwielbia. Jak widać obydwie i on jest takim słodziakiem, on Wam zaprezentował. Zabieram. Mam oczywiście maty do klatki. Maty mam takie dwie, jedna aktualnie jest w klatce. Wam zapomniałam pokazać. Tutaj jest, mówiłam, że ten film będzie chaotyczny, prawda? Neutralizator zapachów z Benka o zapachu lawendy. I powiem Wam, że to chyba na tyle.
Także kochani, to już by było na tyle w tym filmie. Starałam się tutaj wyjąć wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Bardzo jestem dumna z Pysiosława, bo tak ładnie tutaj nam uczestniczył. I teraz chyba chciałby się napić, ale za bardzo nie ogarnia, co się wydarzyło w tym momencie. Mam nadzieję, że będziecie dalej nas oglądać. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa, Pysiosław! Pa, pa!